Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego w niskim sezonie Twój nocleg stoi może pusty? Jest kilka właśnie konkretnych błędów, które większość ludzi po prostu powtarza co roku i przez to tracą nie tylko rezerwacje, ale też grube pieniądze. Dlatego powiem Ci dzisiaj o 4 błędach, których trzeba unikać, jeśli chcesz przejść przez niski sezon bez stresu i dalej też pieniądze zarabiać. Cześć, nazywam się Markus Jurka, jestem właścicielem firmy BiznesProHost i firmy Stay Movers i prowadzę aktualnie ponad 20 noclegów w Polsce i w Austrii. Także błąd numer 1 to jest w sezonie nie przygotować się na niski sezon. I tutaj właśnie większość ludzi reaguje dopiero jak już jest za późno, bo powiedzmy lipiec, sierpień, wrzesień to wiadomo, to jest, można powiedzieć, bułka z masłem, ale potem przychodzi listopad, styczeń, luty i wielu właśnie wtedy dopiero się budzi, można powiedzieć, i kluczem jest, żeby przygotować się wcześniej na posezonie. Jak wszystko się kręci, no to właśnie wtedy jest odpowiedni czas, żeby planować i ustawiać, bo po sezonie nie ma już przeważnie czasu na jakieś, powiedzmy, eksperymenty. My na przykład ustawiamy oferty już w lipcu, czy niekiedyś w sierpniu, żeby mieć w niskim sezonie dobre obłożenie. To był błąd numer 1. Błąd numer 2 to jest obniżanie cen bez sensu i bez analizy. To jest błąd, który robi właśnie bardzo dużo gospodarzy. Widzą, że na przykład nikt nie rezerwuje, to pierwsze co robią, pierwsza reakcja to jest, że na ślepo lecą po prostu z ceną w dół. Także zanim w ogóle obniżysz cokolwiek, to trzeba zadać sobie jedno konkretne pytanie. Kto tak naprawdę jest moja grupa docelowa w niskim sezonie? Bo może masz w okolicy firmy, może są jakieś, nie wiem, stali goście, którzy przyjeżdżają na przykład służbowo i oni nie szukają noclegu na tydzień, na dwa, na 3 tygodnie, tylko właśnie od poniedziałku do czwartku albo powiedzmy też od poniedziałku do piątku. I teraz wyobraź sobie, że wszyscy w Twoim mieście mają ustawione standardowe rabaty tygodniowe i miesięczne, tak jak to przeważnie każdy ma i każdy też robi na Bookingu i Airbnb, a Ty jako jedyny dasz rabat już od 4 albo 5 nocy, czyli dokładnie tyle, ile właśnie zostają Ci biznesowi goście.
No to gdzie oni myślisz, że zarezerwują? Dokładnie u Ciebie, bo jesteś jedyna oferta, która się właśnie do nich też realnie dopasowała i to jest właśnie przewaga, którą budujesz nie ceną, tylko właśnie strategią. I nie powiem, bo cena to jest bardzo mocne narzędzie, jak chodzi o platformy takie jak booking.com i Airbnb, ale musi to być właśnie bardzo dobrze użyte, żeby nie tracić potrzebnie, żeby niepotrzebnie tracić pieniądze też przy tym temacie. Błąd numer 3 to jest brak planu na konkretne nieruchomości. Tutaj chodzi mi o to, żeby nie czekać, żeby coś się samo tam rozwiązało, tylko już wcześniej, żeby zdecydować, które mieszkanie warto w niskim sezonie na przykład wyciągnąć z rynku krótkoterminowego i wrzucić na przykład w mid-stay, to znaczy w średni wynajem. My tak robimy na przykład w Zatorze i Paszkówce poza sezonem. W zeszłym roku na przykład mieliśmy firmę w Paszkówce, która miała projekt w okolicy i chciała nasze domki dla swoich tam dyrektorów na 6 miesięcy, więc takie coś to jest jedna rezerwacja, zero stresu. Mieliśmy 12 tysięcy przychodu z jednego domku na 10 osób, wtedy to było i nie musisz się martwić o niski sezon, plus koszty są przy takiej rezerwacji też właśnie mniejsze dla Ciebie czy dla Twojej firmy. Do takich rezerwacji właśnie są idealne portale typu OLX, Flatio, ale też kilka innych, które właśnie ogarniają ten cały temat wynajem średnioterminowy. To już właśnie musisz indywidualnie przetestować, co u Ciebie po prostu działa. Także zamiast walczyć w lutym o 3-dniowe rezerwacje po 150 zł, masz po prostu spokój i też powiedzmy pewny dochód. Ale trzeba to właśnie zaplanować wcześniej, a nie w ostatniej chwili. Błąd numer 4 to jest marnowanie pustego kalendarza. Tutaj chodzi mi o to, że niski sezon to idealny moment, żeby też doprowadzić swoje nieruchomości do porządku. Na przykład listopad to jest świetny miesiąc na malowanie, na małe remonty, upgrade'y, powiedzmy nowe dekoracje, jakieś poprawki w ogłoszeniach i tak dalej, i tak dalej. Także zrób po prostu w tym czasie, jak jest spokojnie, porządek z tym wszystkim, na co po prostu nie miałeś czasu też latem. To jest to, co Cię też powiedzmy na długą metę wyróżni od innych, bo wejdą to widzą to od razu, że się starasz, jest ta świeżość, ta jakość, te wszystkie detale. To się oczywiście odbija wtedy też na recenzjach, a dobre recenzje znowu przyciągają więcej gości i właśnie tak to kółko ma się kręcić. Więc to były 4 konkretne błędy, które mogą Ci zepsuć sezon.
I jak chcesz porozmawiać na ten temat i sprawdzić, jak mogę Ci konkretnie pomóc, to po prostu się odezwij, możesz wejść na naszą stronkę biznesprohost.pl i umówić się na bezpłatne spotkanie. Wszystkiego dobrego i pozdrawiam.